Drogie dzieci, witam Was. Na teatrzyk przyszedł czas. Jestem Pucuś, piesek miły, co ma bardzo dużo siły, bo codziennie sport uprawiam. Skoki, biegi i pływanie to naprawdę jest wyzwanie. Bardzo lubię też podróże, i te małe, i te duże, przez co przyjaciół mam wielu na całym świecie. A jak dbają o swoje zdrowie, zaraz każdy sam wam powie, bo wszystkich ich dzisiaj tu zaprosiłem i o występ grzecznie poprosiłem. I jestem pewny, że każdy z nich powie, że najważniejsze jest nasze zdrowie. Jestem krowa przebojowa, bardzo bystra, no i zdrowa. Mój ulubiony jest kolor zielony, który na łące jest rozścielony. Przez cały dzień trawę zajadam, za warzywami również przepadam. Gdy na słońcu odpoczywam, witaminkę D spożywam. A to wszystko, mój drogi kolego, ma duży wpływ na moje mleko, które litrami codziennie oddaję, za co wąsate uśmiechy dzieci dostaję. Miau, jestem mały kotek bury, bardzo ostre mam pazury. Pazurki moje są czyste, to oczywiste, bo bardzo o nie dbam. Chociaż wody nie znoszę, moje futerko lśni, o proszę. Języczkiem je wylizuję, ciągle czyszczę, wyczesuję. Jestem bardzo szybki, zwinny, no i oczywiście silny. A to przez to, mój kolego, że uwielbiam bardzo mleko, bo żeby tak jak ja sprawnym być, trzeba dużo mleka pić. Miau. Małpką zdrową jestem sobie, nikt inaczej mi nie powie. Brykam, skaczę, no i fikam, witaminki w mig połykam. No bo ja zdrowe życie lubię wieść, warzywa i owoce jeść. Zawsze z rana jem banana, mandarynki i pomarańcze, a po tym zdrowym śniadanku z moimi dziećmi sobie tańczę. A tam, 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 hum, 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 hum.
Jestem świnka, hum, chudasinka, wesoła jest moja minka, hum, na podwórku, hum, hum, często psocę, nieraz nawet się ubłocę, hum, ryjkiem chyję, humkam przy tym, jestem kumplem znakomitym, hum, lecz gdy skończy się zabawa, hum, kąpiel w wannie ciepłą biorę, szampon, mydło, no i woda, hum, to dopiero jest przygoda, hum, hum, hum. Pi, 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 pi. Ja jestem myszką malutką, cichutką, mieszkam szczęśliwie w norce sobie, pipi. No i ostatnio do mojej norki zebrałam nasionek ze 4 worki. Lecz żeby twarde nasionka jeść, pi, muszę bardzo zdrowe ząbki mieć. Codziennie więc zęby moje szoruję, pi, szczoteczką czyszczę, dokładnie szczotkuję. Szczotka, pasta, kubek, ciepła woda. Tak się zaczyna wielka przygoda. Myję zęby, bo wiem dobrze o tym, kto ich nie myje, ten ma kłopoty. Bo to bardzo ważna rzecz, żeby zdrowe zęby mieć. Pi, pi, pi. Hop, hop, hop. Ja żabka zielona, jestem z życia bardzo zadowolona. Skaczę sobie po zielonej łące, kumkam, kiedy wyjdzie słońce i opalam się bardzo rzadko, ale za to pływam żabką. Ćwiczę ciągle to pływanie, żeby jutro na śniadanie żaden bociek mnie nie schwytał, bo tak gdyby się kto pytał, to kondycję mam wspaniałą, od pływania doskonałą. Chociaż misio ze mnie duży, nie rezygnuję z podróży, bo dla każdego niedźwiadka wycieczka nad rzeczkę to nie lada gratka. Najpierw kąpię się dokładnie, a następnie bardzo sprawnie wyławiam rybek z 6, aby je ze smakiem zjeść, gdyż mięso ryby bardzo zdrowe jest. Każdy je powinien jeść i polecam wszystkim wam. Mięsko ryby jest mniam, mniam. Zebrą jestem taką z gracją, grzywa jest mą dekoracją. Bardzo co dzień o nią dbam, dużo czasu na to mam. Myję, czeszę ją, szczotkuję, przy tym nieraz perfumuję.
A gdy trzeba skrócić grzywę, do fryzjera wtedy idę. Fryzjer grzywę mą przycina i pielęgnuje, tak by była idealna, równa, lśniąca i pachnąca. Jestem wielkim krokodylem, mieszkam z rodziną nad Nilem. Mój synek, mały krokodylek, nie słuchał mnie kiedyś przez chwilę. Za dużo słodkich cukierków zjadał, przez co okropny ból sobie zadał. Bolał go brzuszek i ząbek przez cały dzień. Żadne tabletki nie pomagały, aż trafił w końcu do dentysty. Dentysta szybciutko mu ząbka naprawił i synek znów się spokojnie bawił. A jaka nauka z tej historii płynie? Jesz dużo słodyczy, ból cię nie ominie. Ha, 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 ha. Czy już wiecie? Sport to zdrowie. Każdy tygrys wam to powie. Biegam co dzień u nas w lesie, kilometrów chyba z 10. Drzewa sprawnie w nim omijam, no i wodą wciąż popijam. Potem pompek zrobię 6, tak aż zachce mi się jeść. Lecz się bardzo nie objadam, bo doprawdy wam powiadam, o swą wagę bardzo dbam. Nie dla mnie są tłuste kiełbasy. Fast food też nie, nie polecam. Organizmu nie zaśmiecam. Chude mięso preferuję. W ten sposób mięśnie moje buduję. Objadanie jest niezdrowe. Każdy lekarz wam to powie. To już koniec przedstawienia. Czas powiedzieć do widzenia. Dziękujemy, przyjaciele. Nauczyliście nas wiele. A wy, moje drogie dzieci, spróbujcie zwierzątka czasem naśladować. Nikt nie chce z was przecież się rozchorować. Także więc wszyscy pamiętajcie, różne sporty uprawiajcie, na powietrzu przebywajcie, jedzcie zdrowo i kolorowo, woda i mleko obowiązkowo. Nie zapomnijcie też przy tym wszystkim być wypoczętym, uśmiechniętym, no i oczywiście czystym, a będziecie długo zdrowe, do zabawy wciąż gotowe. Teraz wszystkim wam machamy i buziaki przesyłamy.
Opowiem wam o sobie, jak bardzo dbam o zdrowie. Codziennie już od rana mam siły do biegania. Witamin dużo zjadam, to babci dobra rada. Jem świeżo, kolorowo, mam buzię bardzo zdrową. Czy zielone, czy bordowe, jedz warzywa, bo są zdrowe, smakowite i pachnące, pozłacane słońcem. La, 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 la. Ćwiczenia ważna sprawa, w tym dobra jest zabawa. Wymachy nogą prawą i lewą również żwawo. Przysiady, skok do góry, skaczemy jak kangury. Rozciągam się i pływam, muzyka mnie porywa. Czy zielone, czy bordowe, jedz warzywa, bo są zdrowe, smakowite i pachnące, pozłacane słońcem. La, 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 la. Witamina A i E naszym oczkom pomóc chce. Witamina C i D odpornością zajmie się. Witamina K i D kościom służyć chce. Śniadanie zawsze z rana i proszę bez gadania. Obiady zjadaj grzecznie i wodę pij koniecznie. A wszystko to dlatego, że warto jest, kolego, jeść zdrowo, kolorowo i ćwiczyć zawsze z głową. Czy zielone, czy bordowe, jedz warzywa, bo są zdrowe, smakowite i pachnące, pozłacane słońcem. La, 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 la.